Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Jeśli to jest sztuka, to sztuka preparowania <laughs> zwłok tylko i wyłącznie. No, prawdę mówiąc, mamy do czynienia z jakimś widowiskiem nekrofilskim nastawionym na zarabianie pieniędzy. Taka uroczystość otwar- otwarcia z, z udziałem hostes na przykład i, i, i w ogóle dziwnych haseł.
Na bogato.
No, naprawdę mówiąc, powiedzmy, że, że mam dosyć tradycyjne poglądy i wyobrażam sobie, że istnieje jednak coś takiego jak majestat śmierci i, i odzieranie śmierci z tego majestatu jest grubym błędem. To, to w różnej skali dwudziesty wiek to, to przynosił.
Romek, ale tam przyjdą, przyjdą pewnie tłumy ludzi. Ludzie będą to oglądać. Ludzie potrzebują takiego widowiska.
No, no więc...
Ludzie potrzebują takiego szoku.
No ale, ale ludzie przychodzą na takie widowiska y, wcale nie do sal takich wystawowych, tylko zbiegają się wokół jakiegoś nieszczęśnika, który miał nieszczęście umrzeć na chodniku, czy to teraz, a wiele set lat temu przychodzili na publiczne egzekucje, bo to ich fascynowało. Więc to, że ta wystawa wzbudzi y, zainteresowanie, to nie jest y, jakby signum temporis, tak? To nie jest tylko dla naszych czasów charakterystyczne. Ja się nie zgodzę z Romkiem, znaczy nie, przepraszam, nie to, że się nie zgodzę, bo to na pewno nie jest sztuka, ty też tak powiedziałeś, że to nie jest sztuka, ale to też nie jest pornografia y, śmierci. To jest coś takiego jak y, średniowieczny obwoźny cyrk z karłem i kobietą z brodą. To jest ten, ten, ten poziom. No to jest równie nie jest to naukowe jak tamto, ale no cóż, no lubimy się szokować i tyle.
No, no tak, ale... Ale wiesz, po, po, pokazywanie ludzkich zwłok z piłką na przykład, co ma, co ma, co ma dokumentować, nie wiem, fantastyczne <laughs> funkcjonowanie układu szkieletowego i mięśni.
Trzymającą piłkę, tak.
No przecież to, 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 to jest naprawdę, jest to widowisko.
No, jest to spektakl.
Co do, co do masowych odwiedzin wcale nie jestem przekonany, bo zajrzałem w cennik i tam jest tak.
Nie mów o cenach, nie mów o cenach, są, są wysokie.
Ceny są...
Nie są niskie.
<laughs> Ceny są wysokie, ale powiem, można sobie rodzinny bilet kupić, <laughs> dwoje dorosłych, dwoje dorosłych plus troje dzieci.
Nie, nie. Znaczy rodziny, rodziny właśnie i to jest, i to jest, i to jest kolejne pytanie, bo to jest, bo to jest rodzinny, rodzinne są bilety, dzieci poniżej dziesiątego roku życia, o ile dobrze pamiętam, to tylko pod opieką dorosłych, więc otwarte, otwarte jest dla wszystkich, Marek.
No ale jedenastolatek już może sam wejść. Mhm.
Nie, to, to ja, ja po prostu nie, nie jestem w stanie zrozumieć y, tego typu pomysłu i nie jestem w stanie zrozumieć ludzi, którzy y, się wybierają na, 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 na tego typu przedstawienia, bo tak, tak, tak to chyba...
Bo ci, którzy organizują, to ich zrozumiemy, chcą zarobić i po prostu.
Tak, no to, to, to ten motyw jest zrozumiały.
No dobrze, a Marku, ale może to jest próba, no, oprócz zarobienia kasy, także oswojenia ze śmiercią. Zobaczmy, zobaczmy to tak, że, że w naszej kulturze śmierć, choroba, starość są odsuwane, wy, wypychane z tej popkultury. Tylko młode, zdrowe i piękne ciało jest wartością.
Nie, no, dla mnie, dla mnie jest to po pierwsze profanacja zwłok, to co, co, co robi ten autor, bo to zdaje się jakiś niemiecki
Nie, nie, są, są dwie bardzo podobne wystawy na świecie. To akurat nie jest, ta, ta nie jest związana z tym niemieckim lekarzem, który zainicjował, który wymyślił proces plastynacji, czyli
Mhm.
Mhm.
tego preparowania zwłok. A to jest to samo mniej więcej.
No w, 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 każdym razie, w każdym razie budzi, budzi to moją żywiołową odrazę, ponieważ nic, nic, nic to moim zdaniem nie ma też wspólnego z tym, o czym mówisz, że ta nasza cywilizacja tą śmierć jako coś nieestetycznego odsuwa i wolimy, wolimy jakby nie myśleć o tym i nie widzieć tego. I to, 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 to tutaj jest trochę tam... Mnie to się kojarzy, yy, może trochę nietaktownie, z takim, w, w czasach P R L-u jeździł po Polsce wieloryb Goliat. Takie z, zwłoki, zwłoki
Pamiętam.
Pamiętasz?
wieloryba, którego wożono, wożono na przyczepie samochodowej i ludzie chodzili oglądać, bo, bo wielki taki leży, leży cudak na tym, zamrożony czy spreparowany.
<clears throat> W formalinie, wieloryb w formalinie. Mhm.
No coś takiego jest i w tym. To, to jest, to jest y, zabawa, rozrywka dla plebsu, dla, takie, dla tego samego plebsu, który, jak tutaj mówi pan redaktor, gromadzi się wokół zwłok zmasakrowanych przez, przez pociąg czy tramwaj, czy, czy wokół topielca na plaży.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.